Po wczorajszym dniu pełnym wrażeń z prowadzonego śledztwa, dziś trochę relaksu, ale także z historią w tle. Tylko że tą trochę odleglejszą. Oto mam zaszczyt przedstawić znajdującą się w widełkach Odry i Warty twierdzę Kostrzyn. Jej zespół fortyfikacji wzniesionych i użytkowanych pomiędzy piętnastym a dwudziestym wiekiem. Dziś można zwiedzać pozostałości tej potężnej pruskiej twierdzy. Odrestaurowane zostały niektóre obiekty Starego Miasta, między innymi Brama Berlińska, Chyżańska, Bastion Brandenburgia, Promenada Kattego oraz Bastion Filip, w którym urządzono Muzeum Historyczne Miasta. Bastion Filip, usytuowany w południowym narożniku twierdzy, na krańcu kurtyn ze wschodu i południa, oblany jest wodami Odry i fosami. Muzeum Twierdzy Kostrzyn mieści się w jego wnętrzu i jest jedynym bastionem udostępnionym do zwiedzania. Prezentuje historię miasta i garnizonu od czasu powstania fortyfikacji. W szczególności skupia się na walkach, jakie toczyły się o miasto w lutym i marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Niecodziennym eksponatem jest symboliczna urna, część ustawionego w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku na szpicy bastionu Król pomnika bohaterów Armii Czerwonej. W sąsiedztwie osiemnastowiecznego działa fortecznego. A obok odnalezione lufy i pocisk do działka przeciwlotniczego Flak trzydzieści osiem, już z drugiej wojny światowej. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Armia Czerwona ruszyła do kolejnej wielkiej ofensywy i błyskawicznie parła naprzód. Przez miasto przelewał się tłum wyczerpanych uciekinierów ze wschodu. Docierali do niego również żołnierze z rozbitych jednostek. Natychmiast wcielani do garnizonu twierdzy, którą ogłoszono Kostrzyn, rozpoczynając gorączkowe przygotowania do jego obrony. Forty zostały zmodyfikowane i przystosowane do współczesnego pola walki. Stworzono jednolity system obrony z trzema pasami transzei, z rowem przeciwczołgowym i czternastoma schronami bojowymi.
trzydziestego pierwszego stycznia czerwonoarmiści uchwycili pierwszy przyczółek na jej zachodnim brzegu. Tego samego dnia do Nowego Miasta wtargnął oddział czołgów, docierając do samego śródmieścia, ale atak odparto. Wojska sowieckie przy coraz silniejszym przeciwdziałaniu Niemców uchwyciły i poszerzyły kolejne przyczółki na Odrze po obu stronach Kostrzyna i szczelnie osaczyły miasto. Jednak próby jego zdobycia z marszu nie powiodły się. W związku z czym rozpoczęły się ciężkie walki, w których uczestniczyła piąta Armia Uderzeniowa i ósma Gwardyjska Armia. Twierdza i miasto zostały zdobyte dwunastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, jednak w wyniku walk poważnemu uszkodzeniu uległo około dziewięćdziesiąt procent budynków, a wraz z nimi duża część umocnień bastionowych twierdzy. Dokładnej liczby ofiar walk o Kostrzyn zapewne nie da się już nigdy ustalić. Możemy jednak przyjąć, że zginęło tutaj lub zmarło z ran do dziesięciu tysięcy ludzi. Na terenie miasta po dziś dzień znajduje się i ekshumuje ludzkie szczątki. Wyludnione i zrujnowane miasto zapadło w sen. W kwietniu do kostrzyńskich lazaretów zwożono kolejnych rannych czerwonoarmistów ewakuowanych z pola bitwy o Wzgórza Zelowskie. Wojna dobiegła końca, jednak walka o pamięć dopiero się rozpoczęła i w istocie trwa nadal. Związek Radziecki zadbał o upamiętnienie swoich bohaterów jeszcze w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, wznosząc na skraju kompletnie zburzonego i niemal bezludnego miasta pomnik zwycięstwa. W Polsce socjalistycznej nie było miejsca na wspomnienie znienawidzonych wrogów. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku urządzono im na starym cmentarzu pod Kostrzyniem symboliczne miejsce pochówku. Ich właściwym grobem pozostanie na zawsze całe miasto Kostrzyn. Ze względu na warunki terenowe budowle kostrzyńskiej twierdzy musiały być sadowione na powbijanych w grunt palach.
Umocnienia te wymagały jednak stałej konserwacji, napraw i okresowej wymiany. W toku prac renowacyjnych przy bastionie Filip wydobyto zachowane sosnowe pale szalunkowe. Dendrolodzy ich wiek określili na połowę siedemnastego wieku. Od tysiąc osiemset piętnastego roku zrezygnowano z nich, zastępując je łagodnie opadającymi do rzeki ziemnymi skarpami. Wzniesiony w latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt osiem Fort Nowe Dzieło był następnie poprawiany, naprawiany przez kolejne kilka lat. Szybko też okazał się obiektem przestarzałym. W trakcie wojen zjednoczeniowych Niemiec do niewoli trafiła gigantyczna liczba jeńców z armii różnych państw. Przetrzymywano ich na terenie całych Prus w różnego typu obiektach. W Kostrzynie pierwotnie więziono ich w kazamatach bastionu Książąt. Jednak po przybyciu dwudziestu oficerów i dwóch tysięcy żołnierzy francuskich zbudowano dodatkowy obóz w formie barakowiska. Jeńcy pracowali przy najbardziej kosztownych i mozolnych pracach ziemnych. Czyścili fosy, sypali wały strzelnicy opodal obozu oraz modernizowali wały fortu Nowe Dzieło. Żołnierze pracowali po pięć godzin dziennie w ramach zapłaty za utrzymanie w obozie. Zapewniona została opieka medyczna. Nie było również problemu z otrzymywaniem korespondencji. Po pierwszej wojnie światowej powstało mnóstwo obiektów upamiętniających poległych żołnierzy. Jeden z nich został ustawiony przez Związek Weteranów Byłych Pionierów Kostrzyna. Aby ułatwić komunikację między oddalonymi częściami miasta, w tysiąc dziewięćset trzecim roku uruchomiono linię tramwaju konnego, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym zastąpiono tramwajem elektrycznym. W latach trzydziestych uległ zmianie przebieg linii tramwajowej w północno-wschodniej części Starego Miasta. W tysiąc osiemset szesnastym roku powstał powiat kostrzyński. Miasto rozwijało się dynamicznie, a w szczególności krótkie przedmieście. Powstały pierwsze fabryki, linie kolejowe oraz nastąpiło ożywienie w zakresie żeglugi.
Ekspozycja muzealna kolejny dział poświęca kataklizmowi wojny siedmioletniej i zniszczeniu miasta w przeddzień bitwy pod Sarbinowem dwudziestego piątego sierpnia tysiąc siedemset pięćdziesiątego ósmego roku. W gablotce granat rosyjskiego dwunastofuntowego jednoroga wraz z przynależnym doń zapalnikiem oraz amunicja artyleryjska do rażenia siły żywej, odnalezione w latach dwa tysiące dziewiątym dziesiątym pod Kunowicami w czasie poszukiwań zabytków związanych z bitwą. Kolejne plansze opisują szczegółową relację z samej bitwy pod Serbinowem między królewsko-pruską armią oraz cesarsko-rosyjską armią, nad którą Prusacy odnieśli najzupełniejsze zwycięstwo. W kronikach zachowała się rozmowa Fryderyka Wielkiego z jego sekretarzem wieczór po bitwie. Czy zrozumiał pan wszystko tego diabelskiego dnia? Panie, dobrze pojąłem marsz i dyspozycje wydane przed bitwą. Obserwowałem też dobrze początek bitwy, reszta jednak mi uszła. Nie zrozumiałem nic z wykonywanych poruszeń. Nie pan jeden, mój przyjaciel. Niechże się pan pocieszy. Nie pan jeden. W muzeum dzieje kostrzyńskiego zamku ukazano jako rodowego gniazda Hohenzollernów. Do dyspozycji odwiedzających zostały oddane oryginalne eksponaty i znaleziska. Odnalezione przedmioty pochodzą z grobów kultury łużyckiej. Wyposażenie osiemnastowiecznego pochówku dziecka. Czapeczka, sukienka i buciki z adamaszku. Od przełomu siedemnastego i osiemnastego stulecia fortyfikacje modernizowano pod kierunkiem inżynierów rodem z Francji. Rozbudowano wówczas i odziano murem dzieło rogowe oraz rawelin August Wilhelm, zachowany koło bastionu Filip. Wznosząc jeszcze dwa reweliny i otaczając całe założenie kunsztowną przeciwstrażą z licznymi redanami. Prezentowana makieta oddaje w przybliżeniu stan twierdzy w połowie osiemnastego wieku, gdy proces ten dobiegł już końca.
Uwieńczeniem spotkania z historią Kostrzynia jest spacer promenadą na koronie umocnień pomiędzy odrestaurowanymi bastionami Filip i Brandenburgia. O umocnieniu Kostrzyna zdecydowało jego strategiczne położenie u zbiegu Warty i Odry oraz ochrona, jaką zapewniała miejscu sama natura. Pierwotnie forteca przypominała wyspę wśród wód i błot, skomunikowaną ze stałym lądem mostami i groblami. Począwszy od tysiąc sześćset trzydziestego roku wokół murowanego rdzenia wyrosły ziemne dzieła zewnętrzne, reweliny i słoni czoła, a wylot mostu na drugim brzegu Odry zabezpieczono bastionowym szańcem. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym roku powstał pierwszy znany dokładny plan założenia przedstawiający twierdzę zamieszczony w popularnej topografii elektoratu brandenburskiego i Księstwa Pomorskiego. Spacer kończymy w miejscu, gdzie przez stulecia leżało serce Kostrzynia, Altstadt. Gdyby nie archiwalne zdjęcia, nie bylibyśmy w stanie uwierzyć, że w tym miejscu istniały piękne kamienice, stał kościół, obok monumentalny zamek nad brzegiem Odry, a w centrum znajdował się rynek z fontanną pośrodku. W ostatnich dniach marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wszystko obrócono w popiół.